Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lego Hero, a dzisiaj Wam chcę zaprezentować kolejną sztuczkę, która się opiera tylko na kartach. Efekt magiczny wygląda wręcz tak. Mamy na przykład, jak to widzicie, ja tego nie widzę, ale widzicie tę kartę? Ja jej nie widzę. Kładę ją sobie tu. Tu jest. Sobie ją wezmę i wsadzę ją sobie na przykład gdzieś do pakiecika, powiedzmy, nie? Do pakiecika. I teraz jak powiem magiczne słowo Simsaladim, patrzcie, to wasza karta. Powtórzę ten trik z wyjaśnieniem. Jeśli każecie sobie wybrać kartę, na przykład macie talię kart, to na przykład ta to jest cztery i dzwoneczek, nie? To pokazujecie mu kartę i zagadujecie go czymś. W tym czasie podkładacie ją pod, ci, tak jakby macie dwie karty i pod tą sztuczną kartą macie tą waszą. I to wygląda, jak pokażecie, o tak. Nie widać, że ich jest dwóch. Wtedy, gdy położycie karty, dwie, bierzecie tą sztuczną i ją kładziecie. A ta dobra pojawia się z powrotem. Dziękuję za obejrzenie filmiku, zapraszam do subskrypcji. Jeśli filmik Wam się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie i dołączajcie.